Partia Nowa Nadzieja padła ofiarą cyberataku. Wyciekły dane tysięcy członków i wolontariuszy. Czy można było tego uniknąć? To tylko pech czy zaniedbanie? Źródło? Błąd w systemie pocztowym i brak aktualizacji. Dane wyciekły przez interfejs A P I oraz logi płatności. Zabezpieczenia były dziurawe. Luka w systemie, znana od tygodni, nie została załatana. Oto co mogło zapobiec wyciekowi. Regularne aktualizacje systemów i testy bezpieczeństwa A P I. Szyfrowanie danych w logach i szkolenia z cyberbezpieczeństwa. To nie tylko problem partii. Lekcja dla każdej organizacji. Cyberbezpieczeństwo to nie luksus, to obowiązek. Subskrybuj, by nie przegapić kolejnych porad.